Witam. Kolejny mecz trzeciej ligi grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej, PłomieńTV. Dzisiaj jesteśmy w Dąbrowie Białostockiej, gdzie Ełcki Płomień rozegra pojedynek z tutejszym Dębem. Zawodnicy z Ełku nie mieli już nic do stracenia. Tytuł mistrzowski jest już przegrany, teraz trzeba pokazać charakter na boisku. Sewak Safarian i oddaje tę piłkę do Łukasza Kuśnierza. Łukasz Kuśnierz trafia wprost w bramkarza Dębu Grzegorza Nowajczyka, który zastąpił w bramce etatowego bramkarza Dębu Bądziula. Spójrzmy na pierwszą sytuację. Tutaj z bardzo dużą wolą walki zawodnicy z Ełku podchodzili do każdego zagrania. Jacek Markiewicz, trochę nietypowe zagranie. Wprost tutaj na głowę Firańczyka Marcina. Jeszcze tutaj Konon powalczył o odegranie na prawą stronę do Orpika Macieja i Orpik Maciej oddaje strzał, ale obok słupka Adriana Bebłowskiego. Paweł Łochnicki do Niedźwieckiego. Ten oddaje piłkę do Damiana Skołożyńskiego. Damian Skołożyński rozpędzony wbiega w pole karne. Spójrzmy. Chyba odgrywał teraz Damian w kierunku Daniela Kraski, Kamila Jackiewicza. Ale Damian dzisiaj był bardzo aktywnym graczem. Spójrzmy na kolejny strzał Damiana. Sewak Safarian. Jacek Markiewicz. Sewak powalczył. Kamil Jackiewicz. Kamil Jackiewicz, obok niego Markiewicz. Jeszcze Jackiewicz oddaje strzał, ale Grzegorz Nowajczyk fantastycznie broni ten strzał. Piękna parada bramkarza. Kuśnierz oddaje do Daniela Kraski. Daniel Kraska. Daniel Kraska w pojedynku jeden na jeden, ale już trzech zawodników minął Daniel. Fantastycznie wykłada tę piłkę do Rafała Niedźwieckiego. Rafał Niedźwiecki, ale Grzegorz Nowajczyk znów broni. No, byłaby to fantastyczna sytuacja i bramka zawodników z Ełku, ale z gracze z Dębu groźnie kontratakowali. Tutaj Kowalko dobrze interweniował przy tym strzale gracza z Dąbrowy. Kolejna sytuacja i tutaj było blisko, ale Adrian Bebłowski spokojnie broni ten strzał, gra zawodnika z Dębu. Spójrzmy teraz, długi wykop. Jest żółta kartka dla zawodnika z Ełku, Łukasza Sklarzewskiego.
Sędzia Łukasz Kuźma rozpoczyna drugą część spotkania. Kamil Jackiewicz oddaje piłkę do Kuśnierza. Znów Kamil Jackiewicz wbiega w pole karne, oddaje strzał, ale ten strzał był zastopowany przez stopera gospodarzy. Jeszcze raz Skołożyński, pięknie Skołożyński zamarkował strzał, ale oddał tę piłkę na prawą stronę do Rafała Niedźwieckiego. Jeszcze raz zawodnicy z Ełku cały czas byli w ataku. Spójrzmy. Daniel Kraska. I tutaj Sklarzewski i Konon. I był pociągany Ernest Konon przez Sklarzewskiego. Jest to żół-, druga żółta kartka dla Łukasza Sklarzewskiego. Tym samym Łukasz musi opuścić murawę. I tutaj jeszcze dostanie żółtą kartkę Łuka- Hubert Molski. Wyrzut z autu. Hubert Molski w pojedynku z zawodnikiem z Dębu. Jest kolejna żółta kartka i tym samym druga czerwona kartka w Dąbrowie Białostockiej. Ełcki Płomień będzie grał już tylko w dziewięciu przeciwko jedenastu zawodnikom z Dębu, ale woli walki nie zabrakło w tym meczu. Jackiewicz do Kuśnierza, Kuśnierz odgrywa piłkę do Daniela Kraski, Daniel Kraska, Daniel Kraska jest już w polu karnym Daniel, ale tutaj stracił tę piłkę. Jacek Markiewicz odgrywa do środka. Znów odegranie tutaj do zawodników z Dębu. Jeszcze będzie się próba oddania strzału, ale Bebłowski broni ten strzał. Fantastyczna wola walki. Tutaj widzimy Łukasz Kuśnierz, z jakim poświęceniem odebrał tę piłkę. Damian Skołożyński i Kamil Jackiewicz. Skołożyński odgrywa do Łochnickiego. Łochnicki kółeczko. Oddaje piłkę do Kowalki. Kowalko do Sewaka Safariana. Sewak Safarian, prostopadła piłka w kierunku Kamila Jackiewicza. Kamil Jackiewicz. Kamil Jackiewicz i tutaj nic z tej sytuacji nie wynikło. Jeszcze tutaj groźnie było pod drugą bramką. Kapitan Łabieniec Michał odgrywał piłkę na trzeci metr, ale zabrakło osoby, która mogłaby tę piłkę zamknąć. Kolejna sytuacja. Daniel Kraska, Daniel Kraska wykłada tę piłkę i jest faulowany, czy nie jest faulowany? Zawodnicy z Ełku byli mocno zmotywowani. Łukasz Kuśnierz odebrał tę piłkę, oddaje do Damiana Skołożyńskiego. Damian Skołożyński, Damian Skołożyński oddaje strzał po długim rogu, ale zabrakło paru centymetrów. Grając w dziewięciu zawodnicy z Ełku naprawdę pokazują prawdziwy charakter. Fantastyczne widowisko przy ulicy Generała Sulika. Jeszcze oddany strzał z dwudziestu paru metrów, ale Adrian Bebłowski broni ten strzał.
Jedna z ostatnich sytuacji. Sewak Safarian wrzuca tę piłkę w pole karne, ale Konrad Kowalko miał wykończyć tę sytuację, a teraz powstała luka w bloku defensywnym. Konrad Kowalko wraca, ale nie jest to tak szybki bieg, jak powinien być. Konrad Kowalko, jest luka w bloku defensywnym. Co to będzie teraz? Oddaje strzał i będzie gol! Nie ma! Byłaby to zabójcza kontra, a tak mamy wynik bezbramkowy w Dąbrowie Białostockiej. Ełcki Płomień remisuje.